Beata Rzemieniuk opowiadała nam o leczniczych, cudownych właściwościach mniszka lekarskiego, ale tych do...
Ale też doznaniach smakowych, jak się okazuje.
<laughs> doznaniach smakowych, tak jest. O dobroczynnych właściwościach innych ziół i naturalnych składników porozmawiamy teraz z naszym gościem. Jest z nami pani Ewa Rogala, prezes Instytutu Botaniki Dermatologicznej w Warszawie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wspaniały Instytut Botanika Dermatologiczna.
Tak, no brzmi to bardzo poważnie, a mam takie wrażenie, że jeżeli chodzi o zioła, to wiele osób tak nazbyt poważnie ich nie traktuje.
To prawda, mamy teraz taką sytuację, że raczej zioła są tak spychane do lamusa, natomiast przypominam, że większość leków, które stosujemy, są na podstawie wyekstrahowanych substancji właśnie z ziół. Ja jako zielarz, terapeuta jestem, bardzo mówię dużo o tym, że zioła nam bardzo mogą pomóc, wspomóc naszą terapię, wspomóc nasz stan zdrowia i w ogóle taki dobrobyt.
Co pani przyniosła dzisiaj do studia? To są takie y, zielone kuleczki.
Czy to jest gojnik? Nie.
Nie, nie. Widzi pan, rozpoznał pan grecki gojnik, a to jest nasz polski chmiel.
Mhm.
O proszę. Nie, tak mi się coś kojarzyło właśnie.
Tak.
Zobaczmy, jak pachnie.
No dobrze, i w czym nam ten chmiel pomaga? Ja coś już kojarzę, że to może być pomocne przy zasypianiu.
Tak. Dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć przede wszystkim, dlaczego warto wstawać rano, ale też jak się wspomagać w tym wstawaniu. I akurat jeżeli zaczynamy od chmielu, to trochę od drugiej strony, ponieważ tutaj mówimy już o zasypianiu, o ukojeniu, uspokojeniu. I chmiel jest takim naszym wspaniałym rodzimym ziołem, bo ja w ogóle jestem taką zwolenniczką polskich ziół, dlatego tak trochę przy, taki mały przytyk z tym gojnikiem.
Tak to odebrałem, nie ukrywam.
<laughs> Przepraszam.
Ale podobne, prawda?
Szacunek, że, że skojarzyłeś.
To znaczy rzeczywiście troszkę ta główka może być podobna, ale gojnik ma lepszy P R. Jest to dla mnie zrozumiałe.
I co z tym chmielem robimy w takiej formie? Jakiś napar sobie...
Właśnie napar tutaj jest troszeczkę słabym pomysłem z tego względu, że substancje, które są aktywne w tej roślinie, bardzo słabo albo wcale rozpuszczają się w wodzie. Więc tutaj proponuję zawsze nalewkę. Tylko nam się nalewka kojarzy, że my sobie tam będziemy...
Jednoznacznie.
Tak, tak.
Na sen, jak znalazł.
To jest nalewka alkoholowa, to, to prawda, jest na sen, ale tu stosujemy naprawdę niewielkie ilości, pięć do piętnastu mililitrów, rozcieńczone w wodzie. I to nas ukoi, uspokoi i tak dalej.
No to jak zaśniemy, a trzeba wcześniej wstać, na przykład aby spotkać się z państwem o szóstej czterdzieści, to może też są na to jakieś sposoby naturalne.
Tak, są. Proponuję jeszcze oprócz chmielu zastosować w swojej sypialni blackouty. To są takie kompletnie odcinające światło rolety, ponieważ bez tego nasza szyszynka nie dostanie informacji, że ma produkować melatoninę, która jest niezbędna do spokojnego i niewybudzającego snu.
Czyli, przepraszam, żadnych pomysłów na przykład z zapalonymi lampkami na, na biurku, które nam towarzyszą przez całą noc, a znam takie przypadki.
Ciemno.
No dzieci
Mhm.
Mhm.
często mają taki problem, to prawda. U dzieci to się jeszcze formuje. Na przykład noworodki do szóstego, dziewiątego tygodnia życia w ogóle nie mają takiego procesu jak melatonina, dlatego one sobie tak wstają i kiedy chcą. E, odradzałabym właśnie e, lampki i tego typu rzeczy. E, telefon to jest w ogóle podstawa.
Co to takiego? Jakaś bardzo miła w dotyku, nie wiem, to jest kamień? Co to jest?
To jest masło kakaowe.
O, jak pachnie, pysznie, czekoladowo.
Hmm?
To jest w ogóle podstawowy.
Ale nie próbujemy.
Jest, można go zjeść.
Naprawdę?
Oczywiście, że tak.
Proszę nam tego nie mówić.
Bo jak słyszę, słyszę masło, to tak...
Bo...
Ja w ogóle proponuję zawsze, że na przykład ja też się zajmuję naturalną kosmetyką, żeby te kosmetyki były tak naturalne, żebyśmy mogli je zjeść. I masło kakaowe jest takim bardzo podstawowym i naprawdę w każdym domu powinno masło kakaowe istnieć.
Możemy je kupić w sklepie zielarskim.
Oczywiście, że tak.
Dobrze, a...
Zielarski może mniej, ale na pewno w internecie można kupić.
Mhm. No ale to ważna kwestia. No oprócz tego, że możemy je zjeść i bardzo ładnie pachnie, dlaczego warto?
Tak, może sobie pan, ja sobie. Tu akurat dzisiaj mówimy o tym wstawaniu i takim pobudzaniu się do dobrego dnia. I ja stosuję między innymi aromaterapię i masło kakaowe. Masło kakaowe stosuję w ten sposób, że sobie rano po prostu, jak używam go jako krem do rąk i sobie go wsmarowuję ręce i, i wąchając go, wytwarza się, tak, wytwarza się w naszym organizmie, co prawda mówi się, że endorfiny, ale tu bardziej chodzi o serotoninę.
Budzimy się.
Jest impuls, że jest czekolada w pobliżu. Czekolada ma związki, które pomagają produkować serotoninę.
Ale to ładnie tak organizm oszukiwać.
Oj, tam.
Aromaterapia generalnie jest takim trochę oszukiwaniem organizmu. I ja tutaj proponuję właśnie wspieranie się aromaterapią w tym wstawaniu.
Jeszcze króciutko na zakończenie te olejki, bo pachną niezwykle.
Tak.
Tutaj jest pszczółka, tak?
Pszczółka, ja mam podzielone na noc i na dzień. Na noc jest właśnie rumian rzymski, on świetnie działa na zasypianie, a pszczółka mi się tak kojarzy właśnie z takim wstawaniem, z taką pracą i tutaj jest mięta, cytryna oraz troszeczkę brzozy.
Mm.
Są to olejki pobudzające, prawda?
Przepięknie pachnie.
Można sobie tą roletkę, ponieważ tam jest, nie, to nie są czyste olejki, musi być olej bazowy i proszę sobie powąchać.
I to na pobudkę.
Oczywiście przy łóżeczku sobie stawiamy.
Mm.
Jesteśmy obudzeni.
<laughs> Wspaniale.
Dziękujemy pięknie.
Było warto.
Cudowne, cudowne wiadomości. Zajmuje się pani wspaniałą dziedziną.
Pięknie, dziękuję.
Dziękujemy za wizytę. Pani Ewa Rogala, Instytut Botaniki Dermatologicznej w Warszawie. Dziękujemy pięknie, a my zaglądamy do prasy.
Zaglądamy do prasy. Znaczy, my tak naprawdę będziemy słuchaczami, bo zobaczymy, jakie...